Egzekucja w pubie Tartak, 30 strzałów i dwóch martwych gangsterów. Teraz po latach wracamy do sprawy Marka z Marek. Pojawiają się nowe wersje, sprzeczne zeznania i zaskakujące fakty. Czy skazano niewłaściwą osobę? Kliknij subskrybuj i oglądaj, jeśli chcesz poznać całą prawdę. Marek N. ponownie stanął przed obliczem wymiaru sprawiedliwości, tym razem przed sądem apelacyjnym w Warszawie, gdzie w czwartek 27 listopada rozpoczął się proces odwoławczy w jednej z najgłośniejszych spraw o gangsterskie porachunki sprzed lat. Cała historia sięga aż 25 lat wstecz i dotyczy brutalnej egzekucji, do której doszło w jednym z lokali rozrywkowych o nazwie Tartak. To właśnie Marek N. ma być według prokuratury jednym z bezwzględnych sprawców tamtego krwawego wydarzenia. Na przestrzeni lat sprawa była już kilkukrotnie rozpatrywana. Zapadły w niej aż trzy wyroki. Dwa kończyły się skazaniem, a jeden uniewinnieniem. Ostatecznie w 2023 roku Sąd Okręgowy dla Warszawy-Pragi uznał Marka N. winnym podwójnej egzekucji oraz nielegalnego posiadania broni palnej. Za te czyny wymierzono mu najsurowszą z możliwych kar – dożywotnie pozbawienie wolności. Nie był to jednak jego pierwszy kontakt z wymiarem sprawiedliwości. W przeszłości wielokrotnie występował w aktach oskarżenia jako sprawca brutalnych rozbojów z użyciem broni, członek zorganizowanej grupy przestępczej, a także osoba zajmująca się nielegalnym obrotem zakazanymi substancjami oraz ich posiadaniem. Obecny proces dotyczy wydarzeń, które rozegrały się późnym wieczorem 10 listopada 2000 roku w niewielkim pubie zlokalizowanym w Nowym Dworze Mazowieckim. Miejsce to, znane w lokalnym środowisku przestępczym jako Tartak, stało się areną jednej z najkrwawszych gangsterskich rozgrywek tamtego okresu. Tego wieczoru w lokalu przebywali dwaj mężczyźni powiązani z tak zwaną Grupą Nowodworską. Paweł G. noszący pseudonim Głębik oraz Krzysztof B., znany jako Szczur. Obaj byli dobrze znani organom ścigania. Zdaniem śledczych, przeczuwając możliwe niebezpieczeństwo, wyposażyli się w kamizelki kuloodporne i uzbroili się w broń palną. Paweł G. wielokrotnie wychodził z lokalu na zewnątrz, gdzie najprawdopodobniej prowadził sprzedaż substancji klientom czekającym w pobliżu wejścia. Około godziny 22, gdy w pubie panowała luźna atmosfera, do środka wkroczyło dwóch mężczyzn w kominiarkach. Byli uzbrojeni i w pełni przygotowani do szybkiej akcji. Bez słowa, bez wahania otworzyli ogień w kierunku siedzących przy stoliku ofiar. W ciągu zaledwie kilku sekund padło ponad 30 strzałów z karabinu AK-47 oraz pistoletu maszynowego. Ubrania i kuloodporne kamizelki nie zapewniły żadnej ochrony. Zostały dosłownie rozerwane przez serię pocisków, a ciała obu mężczyzn dosłownie poszatkowane gradem kul. Zbrodnia była szybka, bezwzględna i zrealizowana z zimną precyzją, która wskazywała na zawodowych wykonawców. Podczas czwartkowego posiedzenia sądu Marek N. zdecydowanie zaprzeczył wszelkim oskarżeniom kierowanym pod jego adresem.
Występując w roli oskarżonego, wyraził stanowcze przekonanie, że nie miał żadnego związku z tragicznymi wydarzeniami, które rozegrały się w pubie Tartak tamtego listopadowego wieczoru. Twierdził, że w ogóle nie było go wtedy w pobliżu lokalu, a cała jego wiedza na temat zdarzenia pochodzi z późniejszych rozmów oraz zasłyszanych relacji. Przedstawił też alternatywną wersję przebiegu wydarzeń, która w jego przekonaniu lepiej odpowiada temu, co rzeczywiście mogło się wtedy wydarzyć. Według jego relacji zamachowcy odpowiedzialni za śmierć Pawła G. i Krzysztofa B. zostali wcześniej odpowiednio przygotowani i wyposażeni. Mieli nie tylko broń palną, ale również kominiarki i kamizelki taktyczne, co świadczyć miało o ich profesjonalizmie. Rzekomo zostali oddelegowani do śledzenia baru, a ich zadaniem było obserwowanie wejścia i ustalenie, kiedy ofiary znajdą się wewnątrz lokalu. Przyczajeni na obrzeżach Nowego Dworu Mazowieckiego, czekali na wyraźny sygnał do działania. Mieli jednak pewne trudności z realizacją zlecenia, ponieważ Paweł G. z racji swojej działalności nieustannie opuszczał bar i wracał, utrudniając jednoznaczne stwierdzenie, czy oba cele znajdują się w środku. W końcu, jak twierdzi Marek N., napastnicy otrzymali informację, że nadszedł odpowiedni moment. Wbiegli do środka, wycelowali broń i oddali śmiertelne strzały. Chwilę później odjechali, znikając w ciemnościach. Oskarżony nie potrafił jednak wskazać, kto miałby być osobą, która przekazała zamachowcom sygnał do działania. Utrzymywał, że ta informacja nie jest mu znana. Według relacji, które pojawiły się podczas rozprawy sądowej, po dokonaniu egzekucji sprawcy mieli udać się samochodem w ustronne zalesione miejsce, gdzie następnie planowali spalić pojazd, by zatrzeć wszelkie ślady mogące ich powiązać ze zbrodnią. Informacje te oskarżony miał uzyskać bezpośrednio od osób, które jego zdaniem rzeczywiście pociągnęły za spust. Twierdził stanowczo, że zna szczegóły przebiegu wydarzeń z pierwszej ręki. Sędzia prowadząca postępowanie próbowała dowiedzieć się więcej i dopytała, kim byli owi killerzy. Oskarżony jednak nie chciał zdradzić ich tożsamości, unikał podania konkretnych nazwisk, zasłaniając się milczeniem. Ostatecznie dodał tylko, że obaj mężczyźni, o których mówił, nie żyją, a jego wersję potwierdziła inna osoba, również uwikłana w całą sprawę, z którą prowadził rozmowę już po zdarzeniu. Obrońcy Marka N. stanowczo domagają się oczyszczenia swojego klienta z wszelkich zarzutów, podnosząc przy tym, że materiał dowodowy, na którym oparto oskarżenie, jest skrajnie wątpliwy i opiera się niemal wyłącznie na jednym, bardzo delikatnym filarze. Tym filarem jest zeznanie kobiety, która według akt sprawy była obecna na miejscu zbrodni w noc, kiedy doszło do brutalnego zamachu w pubie. To ona wskazała Marka N. jako osobę, która mogła brać udział w masakrze. Kobieta rozpoznała go po jego sylwetce oraz po kolorze oczu, co według niej miało być na tyle charakterystyczne, że nie mogła się pomylić. Jednakże swoje zeznania złożyła dopiero po upływie 8 miesięcy od tragicznego wydarzenia, co budzi uzasadnione wątpliwości obrońców co do wiarygodności jej spostrzeżeń.
Według przedstawionej relacji kobieta miała zauważyć Marka N. jeszcze zanim doszło do samej zbrodni. Opowiadała, że widziała, jak kilkukrotnie wchodził do wnętrza pubu, rozglądał się uważnie po sali i wychodził, jakby coś lub kogoś wypatrywał. Twierdziła, że w tych momentach jego twarz nie była zakryta, nie miał wtedy na sobie kominiarki, co pozwoliło jej przyjrzeć się jego rysom. Tuż przed momentem, gdy padły pierwsze strzały, opuściła lokal i wsiadła do auta swojego znajomego. Gdy siedziała już w samochodzie, rozległy się odgłosy wystrzałów. Jak relacjonowała, jeden z napastników wyszedł po wszystkim z pubu i zatrzymał się na zewnątrz. Stał nieruchomo, a jego spojrzenie miało przez dłuższą chwilę być utkwione prosto w nią. Według niej był to ten sam mężczyzna, który wcześniej zaglądał do pubu bez maski, a następnie brał udział w strzelaninie. Zarówno warunki atmosferyczne, jak i oświetlenie wewnątrz pubu nie sprzyjały jednak dokładnej obserwacji twarzy. Na zewnątrz panowała listopadowa ciemność, a wnętrze niewielkiego lokalu wypełniała gęsta chmura papierosowego dymu, przez którą przebijały się jedynie blade światła baru oraz pojedyncze płomienie świec ustawionych na stolikach. Obrońcy podnosili, że w takich warunkach praktycznie niemożliwe było rozpoznanie koloru oczu, a już na pewno nie po tak długim czasie od zdarzenia. Prawnik reprezentujący Marka N. wyrażał głębokie wątpliwości co do prawdomówności świadka. Podkreślał, że kobieta rzekomo rozpoznała oskarżonego po jego oczach, a tymczasem nie potrafiła nawet przypomnieć sobie barwy samochodu, którym rzekomy sprawca miał się poruszać. Według adwokata było to co najmniej zastanawiające i podważało sensowność całego zeznania. To jednak nie jedyny wątek budzący kontrowersje w tym toczącym się procesie. Jak informował portal internetowy WP.pl, kilku innych świadków, którzy początkowo podczas przesłuchań prowadzonych przez funkcjonariuszy Centralnego Biura Śledczego zapewniali, że posiadają istotną wiedzę na temat zajścia, w trakcie rozprawy sądowej zmieniali swoje stanowisko. Twierdzili, że ich wcześniejsze zeznania były wynikiem nacisków i presji ze strony śledczych. Niektórzy ze świadków z biegiem czasu przedstawiali różne wersje wydarzeń, czasem wykluczające się nawzajem. Co ważne, żaden z nich nie potrafił jednoznacznie wskazać Marka N. jako osoby, która miała bezpośredni udział w zamachu, co tym bardziej osłabiało linię oskarżenia. Obrona Marka N. zdecydowanie dąży do całkowitego uniewinnienia swojego klienta, argumentując, że cały proces został oparty na poszlakach i niespójnych zeznaniach, które nie wytrzymują konfrontacji z faktami i logiką. Prokuratura jednak trwa przy swoim stanowisku, twierdząc, że wyrok wydany przez sąd pierwszej instancji był zgodny z literą prawa i miał solidne podstawy w materiale dowodowym. Ostateczne rozstrzygnięcie w tej sprawie, które będzie miało charakter prawomocny, ma zapaść na kolejnej rozprawie zaplanowanej na grudzień. To właśnie wtedy okaże się, czy Marek N. zostanie ostatecznie uznany za winnego i pozostanie w więzieniu, czy też po latach walki o swoje dobre imię odzyska wolność.